Audycja zawiera lokowanie produktu.
Dzyń, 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 to tak jest w teatrze, kiedy po raz ostatni dzwonek wybrzmiewa i ja w ogóle nie wiem, panie Piotrze, czy tak jest. Dzień dobry, panie Piotrze. Jest taki dzwonek, który tak wybrzmiewa i zachęca nadal ludzi, wchodźcie już na salę.
Dzień dobry. Są nawet trzy.
Czyli dobrze powiedziałem, dzyń, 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 a ekspertem od dzyń, dzyń, dzyń jest dzisiaj Piotr Szekowski, znany białostocki aktor Teatru Dramatycznego imienia Aleksandra Węgierki w naszym mieście, a także przedsiębiorca, który jest trenerem kompetencji miękkich i na razie zostawmy te... Możemy?
Możemy zostawić. Jeszcze parę rzeczy pewnie w trakcie rozmowy wyniknie, czym jeszcze się zajmuję.
Co by było w tym przedstawieniu jeszcze więcej, tak? No ale pan ma dopiero 40, to czego pan by się spodziewał, żeby tu dużo więcej powinno jeszcze być?
I myślę, że będzie. Nawet jestem pewien, że będzie.
Tak.
Tak, parę rzeczy jest w trakcie realizacji. Nie o wszystkich mówię, ponieważ jestem fanem takiego podejścia, że póki sprawy nie są pewne, zamknięte, skończone, póty się o nich za dużo nie mówi. Z wielu powodów.
A ja kłaniam się nisko, bo jeszcze nie zdążyłem tego zrobić. Tak mnie pan zaaferował. Maciej Dobrowolski na antenie Radia Jard bez krawata. Dzisiaj Piotr Szekowski także jest bez krawata. W bluzie pan jest. Czasem zdarza się panu występywać w krawacie w teatrze?
Regularnie. <laughs> Tak.
Naprawdę?
Tak, chociaż w teatrze rzadziej występuję w krawacie niż w życiu prawdziwym.
Niż w życiu? A w życiu to chodzi o to, że pan w tym krawacie chodzi jako ten trener, jako ten ktoś, kto prowadzi własną firmę?
Też. Też. Jako przedsiębiorca uczestniczę często w różnego rodzaju spotkaniach, na których raczej strój obowiązuje taki, powiedziałbym, biznesowy. Nie zawsze jest to krawat, natomiast koszula, marynarka tak.
Piotr Szekowski w dokumentach ma wpisane miejsce urodzenia Bielsk Podlaski, ale tak naprawdę to było tylko miejsce urodzenia, wychował się pan pod Bielskiem, ale nie w samym Bielsku.
Często. Tak, rzeczywiście wychowałem się w małej wiosce Nowosady i tu ciekawostka, wokół Bielska przynajmniej trzy takie wioski są. Jedna jest obok Hajnówki, druga na trasie bodaj z Białegostoku przez Rzepniki do Bielska Podlaskiego, a moje Nowosady to są te w gminie Brańsk, obok Łubina Kościelnego i stamtąd pochodzę.
Czyli nie wstydzi się pan wzorem na przykład także i aktorów, którzy zamazują kleksem swoje miejsce urodzenia. Jeśli gdzieś urodzili się w Paździerkowie Dolnym nad Wisłą, to piszą, że urodzili się w Warszawie.
<clears throat> Fajnie pan to ujął. Już nie. Odpowiadając bezpośrednio na to pytanie, już się nie wstydzę. Myślę, że miałem taki okres w życiu, gdzie Jakoś podświadomie wypierałem takie informacje. W ogóle jakiś temat być może pochodzenia wczesnej młodości. Jakoś nigdy o tym nie mówiłem, a jeżeli już, to raczej bardzo ogólnikowo. Natomiast uważam, że to, że ja pochodzę z jakiejś małej wioseczki w sercu Podlasia, mnie jakkolwiek ukształtowało, zahartowało i chyba to jest jeden z czynników determinacji w różnych celach, które mam sobie, stawiam na swojej drodze w życiu.
Ale często też jest tak, że ci, którzy urodzili się w małej miejscowości, nawet tak małej, tutaj dam cudzysłów jak Białystok,
Tak, to jest bardzo mała, moja jest bardzo mała, tam jest 14 domów.
pana bardzo mało. Ale Białystok też jest nieduży, zważywszy, że większość z tych osób jednak ma te ciągoty, żeby zostać tam, gdzie studiują, jeśli studiują poza domem rodzinnym.
Mhm.
Pan studiował w Krakowie. To miasto, które kusi.
Kusi, natomiast przy całej sympatii do Krakowa, przy tych licznych wspomnieniach, o których pewnie niektórych mogę mówić, o innych wolałbym <laughs> nie.
Oj, to fajnie, że takie są.
I uśmiecham się na samą myśl gdzieś tam powrotu do Krakowa, choćby w swojej wyobraźni czy w pamięci. Natomiast mnie Kraków nęci tylko na wyjazdy krótkie, weekendowe, jednodniowe, dwudniowe. Ja bardziej w kontekście turystycznym, czasem biznesowym, natomiast nie jest to miasto, w którym ja mógłbym spędzić życie.
Ale także życie aktorskie, bo jednak życie aktorskie na pewno perspektywy bycia aktorem w Krakowie, a bycia aktorem w Białymstoku są inne.
Tak, zdecydowanie, ale znowu <laughs> powiem po swojemu. Ja tworzę okoliczności, w których się dobrze czuję, niezależnie od szerokości, długości geograficznej i to jest moja taka cecha charakterystyczna. Po prostu gdybym skończył w jakiejś miejscowości, jak się nazywała ta, o której pan mówi, Paździerkowo?
A to takie Paździerkowo Dolne nad Wisłą.
Paździerkowo Dolne nad Wisłą, <laughs> prawdopodobnie stworzyłbym sobie takie warunki, żeby tam być spełnionym człowiekiem.
To nie w Podlaskiem, bo tu Wisła nie płynie. Spokojnie.
I wydaje mi się, że w pierwszej kolejności, w moim rozumieniu, ważne jest, żeby być spełnionym człowiekiem, a nie aktorem tam, gdzie opłaca się być aktorem.
Ale nie jest pan jeszcze spełnionym człowiekiem.
Jestem spełnionym człowiekiem w dużym stopniu spełnionym. Może nie w pełni, bo mam jeszcze kilka celów na horyzoncie i to takich bardzo konkretnych, natomiast To, co robię, daje mi duże spełnienie.
Facet, niezależnie od tego, czy jest aktorem, czy spawaczem okrętowym, tak przynajmniej wieść gminna głosi, powinien zasadzić drzewo, zbudować dom, spłodzić dzieci, synów. Pan ma dwóch synów.
Mam dwóch synów, mam dom, drzew już nasadziłem tyle, że nie policzę.
Drzewo pan posadził. I ma pan żonę Agnieszkę.
<laughs> Tak, mam żonę, która też jest aktorką i myślę, że stanowimy razem zgrany duet i zgraną ekipę. Mam tu na myśli <laughs> moją rodzinę.
Piotr Szekowski te słowa mówi państwu dzisiaj. Aktor Teatru Dramatycznego imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku, a także przedsiębiorca. Ja nadal pozostawiam niewyjaśnione to, co sobie zapisałem, a to, co państwu przeczytałem, czyli trener kompetencji miękkich. Do tego jeszcze dojdziemy. Mieliśmy mówić o teatrze i widzi pan, prawie o tym teatrze w ogóle nie mówimy, a przynajmniej nie bezpośrednio. A teraz powiedzmy bezpośrednio. Gdybyśmy teraz chcieli pójść pana zobaczyć, to w czym pana zobaczymy?
W najbliższy weekend, czyli 1 grudnia, 2 i 3 gramy spektakl Posprzątane. To jest dramat amerykański autorki Sary Ruhl, dwukrotnie nominowanej do Pulitzera, więc wydaje mi się, że literacko jest to dosyć wysoki poziom. Potwierdzeniem tego jest praca, którą wykonaliśmy, bo to jest świeża premiera sprzed tygodnia. Czasem jest tak, że w tym zawodzie przychodzi ktoś z tekstem, z pomysłem, który trzeba wypełnić, który ma taki nikły potencjał bądź żaden i po prostu zespół aktorski, twórcy robią wszystko, żeby coś z tego wydoić, a czasem jest tak, że przychodzi tekst, który daje tak dużo możliwości, jest tak pojemny znaczeniowo, że wszyscy w to wchodzą. Do tego, jak jest zestaw ludzi, mówię tutaj i o obsadzie, ale również o twórcach, którzy brali udział przy tej premierze. Taki wyjątkowy zestaw, że rozumieliśmy się w zasadzie na każdym poziomie, mimo tego, że czasami nie było łatwo, stworzyliśmy coś, czego ja dawno nie przeżyłem i mogę śmiało powiedzieć, że teraz nie ma dla mnie znaczenia przy tej ostatniej premierze, czy ja jestem aktorem krakowskim, warszawskim, czy białostockim. Nie chcę za dużo zdradzać, nie chcę mówić, o czym jest. Przyjdźcie Państwo na Posprzątane i zobaczycie, jak warto chodzić do teatru i zmieniać swoje życie być może.
A jaka jest jeszcze pana wymarzona rola, bo pewnie ona przed panem? Taka, którą strasznie by pan chciał zagrać i wie pan konkretnie, że ta to ta.
Ja pana zaskoczę teraz, ponieważ ja nie mam takiej roli wymarzonej, którą chciałbym zagrać.
Lady Macbeth pan nie chce zagrać.
Nie.
Macbetha też nie.
Już nie.
No to kogo jeszcze? Że aktor powinien zagrać Macbetha, a kobieta Lady Macbeth. Tak się mówi, tak?
Tak? Nie wiem, być może. Jeżeli tak się mówi, to być może tak jest, natomiast to nie jest mój cel. Moim celem jest, jeżeli zawód aktora mam tak traktować, że wymarzona rola jest przede mną, to chciałbym, żeby ta rola była po pierwsze w spektaklu, w którym będzie mi się dobrze pracowało w znaczeniu rozwojowo. Zestaw ludzi, którzy będą przy tym spektaklu, będzie równie dobry, mocny, czy będzie trzymał wysoki poziom wykonawczy, ale też jakąś jakość pracy. A to jest takie warunki wymarzone i pewnie chciałbym zagrać jakąś rolę, która mnie odmieni znowu, która da mi jakieś poczucie, nie wiem, wejścia na wyższy poziom. Natomiast ja nie mam żadnej konkretnej roli na myśli.
W filmach też pan grywa.
Tak, zdarzyło się.
Jak to się zdarzyło się?
No coś tam się zdarzyło po drodze. <laughs> Tak, zdarzyło mi się parę przygód filmowych, coś na horyzoncie też się szykuje, więc staram się być też aktywny na tym obszarze. Natomiast ja nie chciałbym, żeby to źle zabrzmiało, ale powiem, jak myślę o tym. Dla mnie ten zawód nie jest sposobem na życie. Nie jest moją jedyną przestrzenią, w której ja się obracam. Jest takim, powiedziałbym, obszarem rozwoju duchowego, wewnętrznego, mentalnego i dlatego traktuję go śmiertelnie poważnie. Natomiast z rzeczy najważniejszych myślę, że jest wiele innych ważniejszych rzeczy niż granie w teatrze czy w filmie.
Czyli doszliśmy do tego trenera kompetencji miękkich, tak?
Dlatego tak
Doszliśmy w płynny sposób?
możemy tak to traktować. Może tak być.
A kim jest taki trener takich kompetencji?
Czym są kompetencje miękkie? To może od tego zaczniemy.
O, właśnie.
Kompetencje miękkie to są wszystkie rzeczy niemierzalne, które nam pomagają, powiedzmy, nawiązywać kontakty, lepiej rozumieć się z innym człowiekiem, lepiej przeżywać emocje, lepiej przygotowywać się mentalnie do różnego rodzaju zadań. A kompetencją miękką dla przykładu jest umiejętność komunikowania się skutecznego, inteligencja emocjonalna i tego typu rzeczy. Mówi się, że w najbliższych latach, w momencie, kiedy wkracza sztuczna inteligencja w zasadzie w każdy obszar działania, kompetencje miękkie to będą decydujące cechy pracownika, wysoko rozwinięte kompetencje miękkie, na przykład umiejętność pracy w zespole, umiejętność radzenia sobie z wyzwaniami, znalezienia miejsca w zespole chociażby, czy no, tego typu rzeczy. Będą kluczowe jako cechy decydujące o pracy, o jakości stanowiska pracy, czy W rekrutacji coraz częściej zwraca się na takie cechy uwagę i mam wrażenie, że to jest nieodkryta część może ludzkiej osobowości, bo nas się tego nie uczy w szkołach podstawowych, średnich. Gdzieś tam na studiach człowiek dopiero zaczyna rozumieć, że to jest istotne. A ja się spotykam głównie pracuję w biznesie z przedsiębiorcami, powiedzmy z kadrą menedżerską i spotykam się z takimi ludźmi, którzy osiągnęli duży sukces, natomiast boją się mówić. Przeżywają wystąpienie publiczne jak publiczną chłostę albo jakieś łamanie kołem, a to nie jest nic innego, co robimy na co dzień. Może stawka się zmienia troszeczkę, zmieniają się pewnie założenia w głowie. <laughs> No, tu jest dużo zmiennych. Uczę tych ludzi, jak rozumieć samą komunikację, jak rozumieć tę sytuację, w której oni się znaleźli, jak sobie poukładać w głowie, czym się zajmować w tej głowie, jak budować modele tych wystąpień. No i oczywiście kwestii wykonawczych, które są już źródło mają w moim zawodzie wyuczonym. Też traktuję moją pracę trenerską jako mój drugi zawód, ponieważ ja się też kształcę w tym kierunku. Robię sobie rozmaite kursy, certyfikacje, szkolenia.
A możemy wrócić do takiego filmu, który był dosyć głośny i to nie tak dawno temu, sprawa Tomka Komendy.
Mhm. Nawet myślę...
Pan tam zagrał rolę brata, głównego bohatera.
Tak, nawet był bardzo głośny. Wydaje mi się, że wszystkie, bądź prawie wszystkie nagrody zgarnął Janek Holoubek tym filmem, czy Piotrek Trojan, który grał główną rolę. Rzeczywiście wszedłem w rolę Gerarda Komendy, czyli rodzonego brata Tomka, do tej obsady tego filmu. I jestem za to bardzo wdzięczny losowi, Jankowi, reżyserowi, czy też Żywi Kosińskiej, która robiła casting do tego filmu. Duża przygoda. Przygotowując się do roli, mieliśmy możliwość spotkania z tymi ludźmi. Poznałem zarówno Tomka, jak i Gerarda, całą rodzinę. Mamy też jakieś tam wspólne zdjęcia z planu, więc ciekawostka jest taka, że ja do tej roli też zostałem wybrany prawdopodobnie ze względu na warunki fizyczne i w ówczesnym czasie miałem dosyć długą brodę. Gerard do dzisiaj nosi taką <laughs> solidną brodę. Nie wiem, teraz go nie widziałem, ale do niedawna miał długą brodę. I jak mnie wybrano do tej roli, to pamiętam, że w lipcu pojechałem do Warszawy, żeby wziąć miarę, bo tam trzeba zrobić taką brodę, która powiedzmy ma różne stadia rozwoju. <laughs> Musiałem ogolić się na zero. Musiałem zrzucić wagę, żeby wyglądać młodziej, ponieważ film rozgrywa się na przestrzeni 18 lat. Pierwsze sceny to jest 90 bodaj 7 rok. Ostatnie to jest 2018. Więc pamiętam ten absurd sytuacji, że no, jakby rozumiem to, bo to tak wyglądało zadanie, ale musiałem zgolić brodę, żeby przykleić sobie <laughs> sztuczną. To jest jedna rzecz. No i miałem pomalowane włosy, miałem siwe włosy już w większości chyba na głowie, więc miałem pomalowane na czarno i odmłodzili mnie dosyć mocno. Schudłem tam jakieś 14-15 kilo do tej postaci, więc to był taki ciekawy dosyć czas dla mnie. Natomiast i tak najciekawsze to były przeżycia, które powiedzmy mam z planu bezpośrednio, czy ze spotkań z rodziną Tomka, czy ze scen, w których brałem udział chociażby z Agatą Kuleszą, czy Piotrem Trojanem. Wrażenie do dzisiaj mam gdzieś tam w sobie te wspomnienia.
Panie Piotrze, pięknie panu dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Ja również dziękuję.
Życzę pięknego spektaklu jak najczęściej, bo lubi pan teatr. Życzę znalezienia tej wymarzonej roli, a potem jej zagrania. Dobrze życzę.
Dobrze.
Życzę zdrówka, zdrowia, zdróweczka, jak zwał, tak zwał, kochanej żony, kochających synów i czego jeszcze?
Czego jeszcze? Żebym nie zapomniał, może inaczej, żebym pamiętał stale o tym, że czas mija, że życie nie jest próbą generalną i warto korzystać ze wszystkich możliwości, które daje, żeby potem nie żałować.
Żałuje pan czasem?
Nie. Na ten moment chyba nie mam rzeczy, której bym jakoś szczególnie żałował.
I to ładne zakończenie naszej rozmowy, a tego zazdroszczę. Piotr Szekowski był dzisiaj państwa gościem i moim gościem na antenie Radia Jard, aktor Białostockiego Teatru Dramatycznego imienia Aleksandra Węgierki, a także przedsiębiorca, który, pozwoli pan, panie Piotrze, że przeczytam, który nazywa się trenerem kompetencji miękkich i tym trenerem kompetencji miękkich jest, jak państwo zdążyli wyczuć pana Piotra. A jeżeli ktoś będzie miał do pana pytania, to gdzie może pana znaleźć poza teatrem?
To zależy jakie pytania, bo
A na przykład o tych kompetencjach miękkich.
najprościej na LinkedInie. No, profil na LinkedInie, można mnie znaleźć i zadać mi dowolne pytanie. Nie odpuszczam odpowiedzi na żadne pytanie. Zawsze odpisuję każdemu.
Piotr Szekowski, pięknie dziękuję.
Dziękuję również.
Audycja zawierała